Siemaneczko wszystkim, ja jestem Loker i witam was w takiej małej, krótkiej informacji, ponieważ mianowicie chciałbym was zaprosić do nowego Q and A, tak, do nowej, do nowej edycji. I zawsze musi mi coś jeździć za oknem, kiedy ja próbuję coś nagrać, a tak to nigdy nic nie jeździ, a kiedy próbuję, to zawsze coś jeździ. No, ale whatever. Także chciałem was zaprosić ogólnie na nowego, e, Q and A, ponieważ ostatni Q and A był jakiś czas temu, bo to było naprawdę dawno temu, kiedy ostatni Q and A się pojawił, e, więc pomyślałem, że trzeba zrobić po prostu taką nową edycję, nową odci-, n-, takie nowe odświeżenie. E, no, także pe-, pewnie macie nowe pytania do mnie. A, no, a jeżeli nie pamiętacie, jakie były pytania w ostatnim Q and A, to gdzieś tutaj pojawi się adnotacja, chyba tutaj u góry, albo na, tutaj u góry? Gdzieś, gdzieś tutaj u góry, albo po, po lewej, w prawym górnym rogu, w lewym górnym rogu, whatever. Pojawi się pewnie adnotacja do właśnie tego poprzedniego Q and A, także, e, możecie kliknąć i obejrzeć poprzednie Q and A i zobaczyć, jakie były poprzednio pytania, żeby te po prostu pytania się nie powtarzały. Wiadomo, jeżeli pytania będą się powtarzać, e, myślę, że to może nie będzie coś złego, ponieważ też, e, ja może zmieniłem zdanie na ten temat, na różne tematy. Wiadomo, już minął chyba rok, albo dwa, albo półtora roku. Nie, nie pamiętam już, ale jakiś czas minął już, odkąd nagrywałem właśnie, odkąd właśnie pojawił się pierwszy Q and A. E, także no. A także mam nadzieję, że będzie, e, dużo pytań. E, możecie zadawać, e, max, e, trzy pytania, możecie zadać max trzy pytania. Em, zobaczymy, czy odpowiem na wszystkie pytania, ponieważ mogę wybrać tylko jedno, e, z trzech pytań. Także, no nie wiem, no zobaczymy po prostu, jak to będzie. Mam, e, Q and A będzie pewnie trochę inaczej wyglądać niż ta pierwsza edycja, kiedy pierwszy, pierwsze Q and A wleciało właśnie na mój kanał. E, no, także, e, nie będę wam mówić, ile macie czasu, ponieważ, e, kiedy zacznę nagrywać ten filmik i po nagraniu tego filmiku będą się pojawiać inne jeszcze pytania, to wiadomo, że tych pytań nie będzie. Także po prostu zadawajcie pytania jak najszybciej. E, znaczy przemyślcie też te pytania i obejrzcie, obejrzcie pierwszy filmik, pierwszy, pierwsze Q and A musicie obejrzeć, żeby zobaczyć, jakie tam były pytania, żeby po prostu te pytania się nie powtarzały. Jakieś, nie wiem, tam były jakieś dziwne pytania, po-, z tego co pamiętam, więc żeby się takie nie powtarzały. Znaczy dziwne pytania mogą być, ale żeby się nie powtarzały identyczne pytania. Wiecie, o co chodzi. No, także, em, mam nadzieję, że będziecie zadawać, e, fajne pytania. Ja już kończę, bo mi ręka już odpada od trzymania kamery. <laughs> No, także <laughs> do zobaczenia i cześć!